Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Tajemnica znikających ciastek. W domu na końcu spokojnej uliczki mieszkało rodzeństwo. Rezolutna Basia i jej młodszy, zawsze pełen pomysłów brat Kacper. Ich ulubionym zajęciem było robienie psikusów rodzicom i starszej siostrze Zosi, która była już nastolatką. Rodzice Basi i Kacpra prowadzili małą, przytulną cukiernię, a mama piekła najsmaczniejsze ciastka w całym miasteczku. Czekoladowe, waniliowe, z nadzieniem malinowym. Były po prostu przepyszne. Pewnego dnia wydarzyło się coś bardzo dziwnego. Mama, jak zawsze, upiekła całą blachę świeżych, pachnących ciastek. Po wyjęciu ich z piekarnika zostawiła je na kuchennym stole do ostygnięcia. Gdy po chwili wróciła, połowy słodkości już nie było. Kacper, Basia, czy to wasza sprawka? Spytała, marszcząc brwi. Nie, odpowiedziały dzieci niemal jednocześnie. Mama spojrzała na nie podejrzliwie, ale nie doszukała się żadnych okruszków na ich ubraniach, a ich buzie wyglądały na zupełnie niewinne. Hmm, dziwne. Mruknęła i wzruszyła ramionami. Rodzeństwo spojrzało na siebie zawadiackim wzrokiem. To było podejrzane, bardzo podejrzane. Mamy tajemnicę do rozwiązania, wyszeptała Basia z emocjami w głosie, których nie mogła powstrzymać. Tak, jesteśmy detektywami, dodał Kacper, zaciskając pięści w geście gotowości. Nie tracąc czasu, rozpoczęli śledztwo. Najpierw sprawdzili stół. Blacha była idealnie czysta, żadnych okruszków, żadnych śladów. Potem zajrzeli pod stół. Może zjadł je pies sąsiadów, który czasem przybiegał w odwiedziny. Ale pod stołem także było pusto. A może złodziej zostawił jakieś ślady? Zasugerowała Basia, rozglądając się po podłodze. I wtedy dostrzegli to, o co im chodziło. Małe ślady o dziwnym okrągłym kształcie i bardzo rozmazane. To wygląda jak odciski palców w mące, wykrzyknął Kacper. Ślady prowadziły do salonu. Rodzeństwo ostrożnie ruszyło za nimi, niczym prawdziwi detektywi. W salonie ślady urywały się przy kanapie. Sprawdźmy pod poduszkami, zarządziła Basia. Odsunęli jedną poduszkę, ale niczego nie znaleźli. Pod drugą też było pusto, ale przy trzeciej znaleźli okruszki po ciasteczkach. Mamy trop, powiedział triumfalnie Kacper. Ale kto mógłby tu podjadać ciastka?
Basia zmrużyła oczy, jakby próbowała przeniknąć tajemnicę wzrokiem. Może ktoś, kto lubi słodkości, ale nie chce się przyznać? Postanowili przyjrzeć się uważnie wszystkim domownikom, którzy stali się głównymi podejrzanymi. Natychmiast rozpoczęli obserwację. Najpierw tata. Siedział na tarasie, popijając herbatę i czytając gazetę. Nie wygląda na winnego, mruknął Kacper. Potem sprawdzili mamę, która właśnie zagniatała ciasto na kolejne wypieki. Mama chyba nie ukradłaby własnych ciastek, stwierdziła Basia. Ale wtedy zobaczyli coś podejrzanego. Ich starsza siostra, Zosia, siedziała przy biurku i wyglądała na bardzo, bardzo zadowoloną. A obok niej leżał mały talerzyk z kilkoma okruszkami. Rodzeństwo spojrzało na siebie porozumiewawczo. Musimy ją złapać na gorącym uczynku, wyszeptał Kacper. Postanowili urządzić pułapkę. Następnego dnia mama znów upiekła blachę ciastek. Tak jak zawsze studziły się na stole, jednak tym razem Basia i Kacper ukryli się za fotelem w salonie, gotowi do natychmiastowego działania. Czekali i czekali. I wtedy ktoś się zbliżył. Nie była to Zosia, ani tata, tylko ktoś zupełnie nieoczekiwany. To był Franek, ich kuzyn, który przyszedł w odwiedziny. Franek ostrożnie rozejrzał się dookoła, po czym wyciągnął rękę w stronę ciastek. Chwycił jedno, potem drugie, a potem... Mamy cię! Wykrzyknęli Basia i Kacper, wyskakując z kryjówki. Franek aż podskoczył, a jedno ciastko prawie wypadło mu z ręki. Ale to nie tak, jak myślicie! Zaczął się tłumaczyć, próbując ukryć smakołyki za plecami. A jak? Zapytała Basia, tupiąc nerwowo nogą. Franek nerwowo rozglądał się po kuchni, szukając jakiegoś wyjścia z tej sytuacji. Ja chciałem tylko sprawdzić, czy są wystarczająco dobre. Kacper uniósł brwi. Chcesz powiedzieć, że testujesz jakość ciastek bez pozwolenia? Tak, pospiesznie odpowiedział Franek, łapiąc się tej wersji. Chciałem pomóc waszej mamie. Basia przewróciła oczami. Pomoc polegałaby raczej na tym, żeby powiedzieć mamie, że chcesz spróbować, a nie na zjadaniu połowy blachy w tajemnicy. Franek spuścił głowę. No dobra, może trochę przesadziłem, ale one są takie pyszne, dodał, patrząc na nich z błagalną miną.
A więc to ty zabrałeś wczorajsze ciastka? Zapytał Kacper, wskazując na niego palcem. Franek nagle zrobił wielkie oczy. Co? Nie! Ja dzisiaj wziąłem tylko dwa. Wczoraj nawet mnie tu nie było. Basia i Kacper spojrzeli na siebie bardzo zaintrygowani. Czyli to nie ty byłeś pierwszym złodziejem ciastek? Zapytała Basia. Franek pokręcił głową. Nie. Ale skoro ktoś inny podjadał ciastka, to może też chciał tylko pomóc. Kacper skrzyżował ręce. Coś mi się wydaje, że musimy odkryć prawdę do końca. Franek, chcąc odkupić swoje winy, postanowił pomóc rodzeństwu w dalszym śledztwie. Może sprawdzimy, kto był wczoraj w kuchni? Zaproponował. To łatwe. W kuchni była oczywiście nasza mama, my także. Tata pewnie też przybiegał po herbatę, wyliczała Basia. Ale nie wiem, co z Zosią. O tak, Zosia, powiedział Kacper. Widzieliśmy u niej okruszki. W tym momencie do kuchni weszła ich starsza siostra. Dlaczego tak na mnie patrzycie? Zapytała podejrzliwie. Zosiu, zaczęła Basia poważnym tonem. Czy wczoraj wieczorem podjadałaś ciastka? Zosia uniosła brwi. Ja? No coś ty, przecież ja ograniczam słodycze, są niezdrowe, powiedziała, odwracając wzrok. Kacper zmrużył oczy. Widzieliśmy u ciebie okruszki. Może i widzieliście, odparła Zosia, wzruszając ramionami. Ale to nie znaczy, że ukradłam wszystkie ciastka. Rodzeństwo spojrzało na siebie. Czyli jednak coś zjadłaś, powiedział triumfalnie Kacper. Zosia westchnęła. No dobrze, wzięłam dwa, może trzy. Mali detektywi spojrzeli na siebie porozumiewawczo. Nie było powodu, żeby nie wierzyć Zosi. Ale to oznaczało jedno. Prawdziwy złodziej ciastek wciąż pozostawał nieuchwytny. Wszyscy zaczęli się zastanawiać, kto jeszcze mógł mieć dostęp do kuchni. I wtedy usłyszeli znajomy dźwięk. Chrup, chrup, chrup. Basia, Kacper, Franek i Zosia jednocześnie odwrócili głowy w stronę spiżarni, skąd dobiegały hałasy. Tam coś się działo. Kacper ostrożnie podszedł do drzwi do pomieszczenia i uchylił je powoli. A to, co zobaczyli, wprawiło ich w osłupienie. W kącie spiżarni, z pyszczkiem ubrudzonym od okruszków i oczami pełnymi ciepła, siedziała Honorata, koza sąsiadów. Co tu robi koza? Wykrzyknął Franek. Basia opadła na kolana ze śmiechu. To ona jest złodziejem ciastek? Koza spojrzała na nich, jakby wcale nie rozumiała problemu i chrupnęła ostatni kawałek.
Ale jak ona się tu dostała? Zdziwiła się Zosia. Kacper rozejrzał się dookoła i zauważył otwarte okno. Ojej, wygląda na to, że ktoś nie zamknął okna w kuchni. I tym kimś był, zaczęła Basia, patrząc na Franka. Franek zbladł. Ja? Ale ja... No może... No dobra, może zostawiłem je otwarte, kiedy wychodziłem na podwórko. Zosia parsknęła śmiechem. No to pięknie, detektywi. Cały czas szukaliśmy złodzieja, a tu proszę. Włamywacz na czterech nogach. Koza oblizała pyszczek i spojrzała na nich z miną niewiniątka. No dobra, westchnął Kacper. Przynajmniej rozwiązaliśmy zagadkę. I nauczyliśmy się, że zawsze trzeba zamykać okna, dodała Basia. I pytać o ciastka, zamiast je podkradać. Spojrzała znacząco na Franka i Zosię. Franek podrapał się po głowie. Ej no, ale gdyby nie moje testowanie jakości, nigdy byśmy nie odkryli Honoraty. Zosia westchnęła. No tak, wielka zagadka ciastek rozwiązana. Ale co teraz? Wszyscy spojrzeli na kozę. Koza spojrzała na nich. Me! Chyba trzeba odprowadzić ją do sąsiadów i powiedzieć mamie, że ciastka nie wyparowały w magiczny sposób, powiedziała Basia. Ale zanim to zrobimy... Kacper podszedł do stołu i chwycił jedno ocalałe ciastko. Chociaż to biedne małe ciasteczko uda nam się zjeść przed kozą. Rodzeństwo i Franek wybuchnęli śmiechem, a Honorata zamerdała ogonkiem, jakby doskonale rozumiała, że właśnie stała się bohaterką największej zagadki w historii tego domu. I tak skończyła się sprawa tajemnicy znikających ciastek. Zagadka, która nauczyła ich, że prawda zawsze wychodzi na jaw, nawet jeśli ma cztery nogi i bardzo, bardzo lubi słodkości.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.